Salon Polityczny Trójki. Zaprasza Bartłomiej Graczak.
Kłaniam się, dzień dobry, witam wszystkich słuchaczy, ale także widzów transmisji w mediach społecznościowych. Dziś z nami Robert Kwiatkowski, poseł Polskiej Partii Socjalistycznej. Kłaniam się, panie pośle.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Z perspektywy czasu nie żałuje pan rozwodu z Nową Lewicą?
Ale <laughs> jaki miałby być powód do tego typu refleksji? Nie, oczywiście nie żałuję. Pracujemy w tym kole dość intensywnie. Mamy pierwsze efekty, pierwsze sukcesy, zgrywamy się i dobrze nam ze sobą.
A te pierwsze sukcesy to?
No to jest organizacja pracy koła, to jest jednak spora maszyna, by tak rzec językiem biurokratycznym. To są pierwsze pomysły na inicjatywy ustawodawcze. No i to jest układanie sobie życia z innymi klubami i kołami na opozycji demokratycznej. To jest szczególnie ważne, no bo przecież z Nową Lewicą nie poróżniła nas, nie wiem, spór dotyczący wysokości stawek podatkowych, tylko spór co do tego, jak opozycja demokratyczna powinna się zorganizować i jak powinna działać, żeby wygrać w zbliżających się wyborach.
Tak jest, rozmawialiśmy o tym w grudniu. Pan wtedy mówił, że jest zwolennikiem ścisłej współpracy na opozycji, nawet wręcz wspólnego bloku opozycyjnego, który miałby do wyborów pójść. Czy takie rozmowy się toczą? Mówię tutaj głównie o tym największym klubie, klubie Platformy Obywatelskiej.
Wie pan, nawet jeśli <laughs> się toczą, to antena nawet tak sympatyczna jak programu Trzeciego Polskiego Radia, no nie jest dobrym miejscem, żeby o tym rozmawiać. Dzieją się duże rzeczy i to dzieją się publicznie. Widać wzmożoną aktywność Donalda Tuska i innych liderów partii opozycyjnych. Szef PPS-u, senator Konieczny razem z delegacją Senatu pojechał na Ukrainę. Także no, dzieje się rzeczywiście sporo.
Dzieje się sporo właśnie w kontekście Ukrainy, panie pośle. Wczoraj prezydent Stanów Zjednoczonych Joe Biden ponownie podkreślał, że Rosja jest przygotowana do ataku w każdej chwili. Może on nastąpić w najbliższych dniach. Podobne informacje też przedstawili wczoraj, przedstawiły służby estońskie, że ten atak jest bardzo blisko. Oczywiście Rosja sobie ze świata zachodu, mówiąc wprost, kpi. Nic sobie nie robi w związku z tymi zarzutami, że koncentruje wojska wokół granicy Ukrainy. Czy Zachód zrobił pańskim zdaniem wszystko, aby te zapędy neoimperialne Władimira Putina powstrzymać?
No, trudno mi w tej chwili wyobrazić sobie, co jeszcze mogłoby być zrobione. No, przypomnę, że na wschodnią flankę, czyli do Polski, zostały ściągnięte pierwsze oddziały i 82. i 101. Dywizji Powietrzno-Desantowej Stanów Zjednoczonych. No, trudno o bardziej wymowny dowód, czy raczej nawet demonstrację zaangażowania Ameryki Północnej w to, co dzieje się w bezpośrednim sąsiedztwie NATO, czyli na Ukrainie. Grozimy jako wspólnota, mówię o Zachodzie, nie tylko Unii Europejskiej, poważnymi sankcjami. Mówi się nie tylko o Nord Stream 2, ale mówi się przede wszystkim o systemie finansowym SWIFT, z którego operatorzy rosyjscy mogliby być wyłączeni w sytuacji, w której się poważą na agresję. Wielka Brytania cofa tak zwane złote wizy dla szczególnie bogatych Rosjan, którzy w ten sposób kupowali sobie prawo do bezproblemowego przelotu i posiadania statusu rezydenta na wyspach. Także jak widać, zakres tych restrykcji już jest dość istotny, a zapowiadane są kolejne. Mam nadzieję, że komuś na wschodzie to przemówi do rozsądku.
Jaki jest cel polityczny Władimira Putina? Czy chodzi tylko o wywołanie paniki na rynkach finansowych i w związku z tym wzrost cen surowców, które sprzedaje całemu światu Rosja? Czy rzeczywiście Rosja ma plan inwazji na Ukrainę i chciałaby mieć większy wpływ, bo wiadomo, że utraciła wiele wpływów na Ukrainie?
Panie redaktorze, gdybym ja to wiedział, to byłbym bardzo poszukiwanym i to na całym świecie analitykiem politycznym. Ale cytując prezydenta Kwaśniewskiego, wydaje mi się, że nie tylko nikt nie wie, czego Putin chce, ale także sam Putin nie wie, jak to może wyglądać z działaniami Rosji w najbliższym czasie. Jedno jest pewne, to znaczy Putin chce odbudowy wielkości potęgi, no nie wiem, czy Związku Radzieckiego, czy bardziej marzy mu się Imperium Romanowów, Imperium Rosyjskie. Tak czy inaczej to jest na pewno bardzo zła wiadomość dla bezpośrednich sąsiadów, o których Rosjanie mówią, że no, Rosja graniczy z kim? No, z kim chce. Mam nadzieję, że tego typu logika nie zostanie wprowadzona w wiek XXI, ale jedno jest pewne, będzie to okres i jest to już okres daleko posuniętej destabilizacji. I taka może być chyba najbardziej prawidłowa odpowiedź na pańskie pytanie. Mianowicie tu nie chodzi o cel, tu chodzi o proces, tu chodzi o destabilizowanie sytuacji, zwłaszcza w tych państwach, w tych miejscach, które jak cierń tkwią w Rosji Putina, no bo samodzielna i niezależna od Rosji Ukraina jest niewątpliwie dla prezydenta Putina i dla jego Rosji największym wyzwaniem i w pewnym sensie także zagrożeniem, nie w sensie militarnym, a w sensie cywilizacyjnym. Bo gdyby udało się w tym ruskim mirze, w tym ruskim świecie doprowadzić do powstania alternatywnego, cywilizacyjnego ośrodka, który odnosiłby, taki jak kiedyś 1000 lat temu była Ruś Kijowska, takiego ośrodka, który odnosi sukcesy, jest częścią demokratycznego świata, nie panuje tam korupcja, przekupstwo i taka przysłowiowa byle jakość, gdzie ta Ruś Kijowska czy Kijów, Ukraina odnosiłaby sukcesy i kulturalne, i gospodarcze, no to byłaby nie tylko niezwykle atrakcyjna alternatywa dla mieszkańców tego ruskiego, rosyjskiego świata, no ale także groźba dla tego typu systemów, jakie sobą prezydent Putin reprezentuje.
No ale widzimy, jakie są dążenia Ukrainy czy też Gruzji. To zdecydowanie nie jest Rosja, to jest Europa i w związku z tym Władimir Putin działa tak, jak działa.
No, przynajmniej części tych elit, wie pan, to ta sytuacja tam też nie jest taka jednoznaczna. Musimy mieć tego świadomość, że poza takim lukrem propagandy wojennej,
No, wiadomo, że wpływy rosyjskie też są duże. Panie pośle, podsumowując ten wątek, jak w tej trudnej sytuacji geopolitycznej odnajdują się polskie władze? Mam tu na myśli przede wszystkim działania dyplomatyczne. Jak pan je ocenia?
no, po początkowym, opóźnionym starcie, tak bym powiedział, całkiem nieźle. Zwracam tu uwagę na rolę, jaką Polska odgrywa jako przewodniczący w Organizacji Bezpieczeństwa i Współpracy w Europie. Minister Rau miał trochę szczęścia, odwiedzając w taki, a nie innym momencie ministra Ławrowa Moskwę w ogóle. No ale w życiu, w dyplomacji zwłaszcza trzeba mieć trochę szczęścia. Przypadło to na okres deeskalacji i ogłoszenia, że Rosja jednak sięgnie znowu po metody bardziej dyplomatyczne. Wtedy Rau pojawił się w Moskwie, także no, może to dobry znak, no ale ja bym na tych dobrych znakach nie poprzestawał, bo podstawowa dla Polski sprawa, jeśli chodzi o naszą aktywność, no to jest na nowo zbudowanie moim zdaniem, czy odbudowa Trójkąta Weimarskiego, uspokojenie relacji z Unią Europejską, zażegnanie wszelkich zupełnie niezrozumiałych, zwłaszcza z dzisiejszej perspektywy, sporów z Komisją Europejską i Trybunałem Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Jednym słowem uspokojenie tego frontu, no i ucywilizowanie tej polityki, która chyba się wymknęła rządzącym spod kontroli.
Do tego właśnie, panie pośle, chciałem przejść, bo zdecydowanie trudniejsze Zadanie przed polską dyplomacją stoi właśnie w stosunkach z Brukselą, z Komisją Europejską, z unijnymi instytucjami. Czy rzeczywiście grozi nam, że ten mechanizm warunkowości, pieniądze za praworządność, który został ostatnio przez TSUE, no można powiedzieć, zalegalizowany, uznany za zgodny z unijnymi traktatami, z unijnym prawem, zostanie wobec Polski użyty i w związku z tym stracimy jakieś pieniądze, bo część polityków rządzących, mówię część, no bo Solidarna Polska, minister sprawiedliwości mówi, że jest takie duże ryzyko utraty finansów. Część mówi, że nie utracimy żadnych pieniędzy i zapewniają nas, że nic takiego się nie wydarzy. Jak pan sądzi, czy rzeczywiście jest taka groźba?
Panie redaktorze, ja chciałbym trochę zmodyfikować, pan pozwoli, to pytanie. Może groźba jest, może jej nie ma, ale po co ryzykować? To po co narażać się na ryzyko utraty tak gigantycznych środków, które sami rządzący przyrównywali do drugiego planu Marshalla?
No tak, ale to wtedy trzeba było zawetować to rozwiązanie. To było trzeba wtedy zawetować to rozwiązanie, rozporządzenie w 2020 roku, a to wiązało się całościowym wetem budżetu, tak? No, pamiętamy tą dyskusję. Minister Sprawiedliwości mówił o wecie, premier początkowo mówił o wecie, a finalnie podpisał.
Ale to byłoby już zupełne szaleństwo. Tak, ma pan rację, ale to już byłoby kompletne szaleństwo. Znaczy, my jednak musimy zyskać, a raczej odzyskać opinię kraju i partnera przewidywalnego. Znaczy, wetowanie budżetu, w którym i dokumentów, w którym jest 770 miliardów złotych dla Polski, no to jest jakiś odjazd kompletny, to jest sen wariata. Ja bym proponował, żebyśmy tą drogą nie szli i zastanowili się, czy warto, czy nie warto.
No i tak, no i teraz mierzymy się z tym, z tą możliwością, potencjalną groźbą zablokowania środków, aczkolwiek, no, tak jak niektórzy wskazują, to należałoby wykazać wyraźny wpływ między naruszeniem zasad praworządności, zasad państwa prawnego, a naruszeniem interesu finansowego Unii Europejskiej. To zdaniem niektórych może być trudne, a w przypadku Polski niemożliwe, bo Polska bardzo dobrze wydaje środki unijne.
Tylko ja powtórzę to swoje wyjściowe pytanie. Po co ryzykować? Znaczy w ten sposób oddajemy nasz los i te olbrzymie pieniądze w ręce grupy prawników i jak to z całym szacunkiem dla prawników i adwokatów, zawsze się znajdzie taka grupa, która powie, nie, no nie ma się czym martwić, będzie dobrze. A jak nie będzie dobrze, to co się stanie? No przecież to jest zbyt wielka odpowiedzialność, żeby także politycy i politycy jednej partii, już niezależnie od tego, której, ją ponosili, bo to jest sprawa racji stanu. Rozmawialiśmy przed chwilą o Ukrainie, ale racja stanu <laughs> ma wiele wymiarów, także gospodarczy. Różne formacje polityczne mogą przedstawiać różne warianty odpowiedzi na pytanie, co by było, gdybyśmy te 700 kilkadziesiąt miliardów dostali, ale najpierw musimy wszyscy zadbać o to, żeby te pieniądze naprawdę do Polski trafiły.
Tylko pytanie, czy ten kompromis właśnie z komisją jest możliwy, bo propozycji jest już kilka.
Ale oczywiście.
Prezydenta, partii rządzącej, projektu obywatelskiego, wspieranego przez część opozycji. No i co z tego wybrać pańskim zdaniem? Jaki jest pański pomysł na zawarcie kompromisu?
Ale tu partnerem do rozmowy, <laughs> muszę to szczerze powiedzieć, nie jest opozycja, tylko jest Bruksela, bo opozycja nie będzie po raz kolejny, zresztą nigdy tego nie robiła, skarżyła Polski przed Trybunałem Sprawiedliwości Unii Europejskiej, ale do oceny komisji już po tym wyroku TSUE, który przydał nowych argumentów, jakby przydał wagi i znaczenia stanowisku Komisji Europejskiej, to komisja musi ocenić wspólnie z polskimi władzami, czy te projekty zasługują na rozpatrzenie, czy nie. Pierwsze sygnały, jeśli chodzi o projekt i PiS-u, i pana prezydenta, są zniechęcające. Znaczy, to są projekty, które rozmywają odpowiedź na temat praworządności.
Ale panie pośle, proszę spojrzeć. Politycy głównie Solidarnej Polski mówią, że Unia Europejska, całego obozu rządzącego, że Unia Europejska nie ma żadnych kompetencji, by ingerować w ustrój wymiaru sprawiedliwości w żadnym państwie członkowskim, a my teraz rozmawiamy o tym, że Komisja Europejska czy będzie zadowolona z takiej treści ustawy, czy nie będzie zadowolona. No, to trochę się mija z tym, co jest w traktatach.
Panie redaktorze. Nie, to się moim zdaniem zupełnie nie rozmija i odpowiedź jest banalnie prosta. Organizacja wymiaru sprawiedliwości w każdym państwie członkowskim należy do państwa członkowskiego. Natomiast skutek tej organizacji musi być jeden, niezależnie od modelu przyjętego, zawsze ten sam w każdym z państw członkowskich. To znaczy ten wymiar sprawiedliwości musi być niezależny, a sędziowie muszą być niezawiśli.
Panie pośle, premier jest w Brukseli. Co prawda toczy rozmowy na inny temat, ale być może w kuluarowych rozmowach ta kwestia praworządności się pojawi.
I to kryterium musi być spełnione.
Być może jakaś forma kompromisu zostanie w przyszłości zawarta. Bardzo dziękuję za rozmowę. Gościem Salonu Politycznego Trójki był poseł Robert Kwiatkowski, Polska Partia Socjalistyczna.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.
Autopromocja.